No, no dawaj Jesu! Super! Super impreza! Nie Ela? To trzeba dwóch Denis do meli, żeby ciebie dogonić! Ja piernicę co tu się dzieje! Co tu się dzieje? Ja! Brawo! Brawo! Wszystko rozpierdzielone jest, ta ja, Szalenie, <grywa> co tu się dzieje? Ja! Pje... Gdzie jesteś zielona? Skakuj! No dawaj, Jezu! Co już? O! Super, no! <grywa> Bravo, bravo! Bravo! <laughs> <laughs> bravo! Okay. Yeah, super ela. Wow! Nossa, minha presença. É na vesela. Yeah, bravo ela. <laughs> super. <laughs> yeah! Super. Him, but he's only managed to find. Bravo, not wanting to wait, they take. The oh, yeah, yeah, <laughs> dabai, dabai. <laughs> Oh Oh, the deal oh. Zahaczyłaś o ścianę? O no, nic. o oh, je, yeah. oh, yeah. sprawdź czy w ścianie nie ma dziury. Zobacz, nie ma dziury w ścianie, Ela. Brawo, brawo. Super, interes. Starsza ma czapkę raczej, Ela. Nie ma czasu. Nie ma czasu, jest atak. Ela jest w ataku.